Witam się, witam. Sezon warzywny w pełni, więc co? Trzeba coś robić z tych warzywek. Nie za wiele w tym roku stawiam się na przetwory, ale coś tam na pewno e, zrobię. Głównie jestem nastawiona na robienie pomidorów i po prostu buraczków, bo tego nigdy za wiele, a buraczki jakoś tak miałam mało, więc nam wyszły i poszły. A dzisiaj zrobię taką warzywną sałatkę z udziałem młodej kapusty. Kapusta mi bardzo ładnie porosła, ta wcześna stożkowa. Zrobiliśmy sobie spory zapas kiszonej. Jak robić kiszoną kapustę, to macie na kanale, to wam nie nagrywałam. One są takie nieduże, o, ale było ich sporo. Mam trzy takie główki kapusty. Przyniosłam sobie trochę natki z selera. Jak ktoś nie lubi, to może nie dawać, może dać natkę z pietruszki. Jak macie w miarę młody koper, to można zastąpić koprem. Papryki jeszcze swojej nie mam, więc posiłkuję się papryką ze sklepu. Mam trzy takie duże i jedną taką mniejszą. Czyli umówmy się, trzy duże papryki. Ogórki takie większe wzięłam sobie cztery. Na razie cztery, pięć opcjonalnie ogórków, na około kilograma marchewki, marchewka też sklepowa. Mam swoje patisony, żółte i białe. Można zastąpić cukinią. Dwie średnie cukinie, zamiast czterech na przykład takich patisonów. Oczywiście będę wydrążała gniazda nasienne, nie będę ubierała ze skórki, bo chcę, żeby fajnie się zachował ten żółty kolor. Cebula bądź por. Cztery duże cebule, opcjonalnie pięć mniejszych lub dwa pory. I co? W takich słoiczkach będę mniej więcej robiła. Oczywiście sobie umyję, przygotuję. Tak, wszystkie składniki na tą sałatkę i czosnek jeszcze będzie potrzebny. Mam główkę czosnku, jedna, dwie główki czosnku. Może jedna będzie za mało na tą ilość warzyw, tak to sobie przyniosę. Odstawiamy i tak. Pomocnicą moją w dzisiejszych pracach będzie taka szatkownica wielofunkcyjna. Bardzo fajna. Ona ma tutaj, na rysunku wam pokażę, może gdzieś tutaj powinno być. O. Do krojenia w kostkę i tutaj ma różne noże, więc można sobie kroić yy, w plasterki, szatkować na przykład kapustę i kroić w grubsze lub yy, Cięższe takie piórka, jak na zwykłej tarce. Popychaczka jest, żeby sobie paluchów nie poobcinać. Tutaj widzicie, jest nożyk do cięcia właśnie na plasterki lub szatkowania kapusty. Bardzo fajna film z prezentacji takiej szatkownicy wielofunkcyjnej macie u mnie na kanale, prawdopodobnie w playliście sprzęty domowe. Pokazywałam, ja chyba mam ją drugi rok, może trzeci rok, nie pamiętam. Jak była zakupiona, to pokazywałam, jak ona działa. Także kroję, powiem Wam, co potem dodawać. Wszystkie te warzywa zostaną pokrojone. Plasterki, marchewka starta, wiadomo, por też plasterki. Z papryki wydrążamy gniazda nasienne, ogórki w plasterki dobrze umyć, nie będziemy obierać ze skórki. Tutaj tylko oprócz marchewki, wiadomo, trzeba obrać ze skórki. Z patisonów wydrążę gniazda nasienne, też nie obieram ze skóry, bo chcę, żeby był fajny żółty kontrast w tym. No i co? Więcej mogę Wam powiedzieć. I w takie półlitrowe słoiczki. Trzeba dobrze będzie umyć i w ogóle. Tutaj mam, tak przy okazji pokażę Wam, małosolne zrobione i mam też kiszoną kapustę. Oczywiście mam jej więcej. Jeden taki słoik i chyba dwanaście słoiczków litrowych. Normalna kiszona kapusta. Co prawda młoda, ale było jej bardzo dużo, więc jeżeli ktoś nie wie, jak zrobić kiszoną kapustę, to też na kanale film jest. Także zabieram się za szatkowanie. Wiadomo, zielenina też na drobno. I widzimy się, jak będę miała wszystko pokrojone. I powiem Wam, co dodawać. I będziemy tą sałatkę odstawiać na trzy cztery godziny. A jak robicie późnym wieczorem, to możecie nawet zostawić ją na noc, żeby tam się smaki przegryzły, puściła nam soki i wtedy będziemy ją wkładali do słoiczków, jakie kto ma. No, no ale myślę, że najlepiej takie lub li-, litrowe. To co takie nie są chyba półlitrowe. Słoiczki takie nieduże, a żeby wykorzystać na raz, to w zależności jakie macie tam upodobania. No ale myślę, że takie. Takich właśnie słoiczków będę używać. Dobra, to działam. Wszystkie warzywa na sałatkę zostały pokrojone. Pokroiłam drobno tą główkę czosnku. Wszystko zaraz będę mieszała. Dodałam pozostałe składniki i już Wam mówię. Trzy kopiaste łyżki soli do przetworów, szklanka cukru, szklanka oleju i szklanka octu. Całość teraz połączę.
I odstawiam. Mamy gdzieś pół do szesnastej, myślę, że gdzieś około dziewiętnastej i będę potem nakładać do słoiczków. Składniki zmiękną, przegryzą się, przejdą po prostu tym wszystkim. No i oczywiście będziemy pasteryzować. Około piętnastu, dziesięciu do piętnastu minut od momentu zagotowania się wody. Ja zawsze pasteryzuję na mokro, to Wam wszystko potem powiem. No to pewnie widzimy się, jak już będę miała ponakładaną tą sałatkę do słoików, bo chyba każdy sobie poradzi <laughs> z nałożeniem tej sałatki. Ewentualnie pokażę Wam, ile soku puściła. Mieszam, przykrywam, żeby tu mi nic nie wlazło, jakąś czystą ścierką i czekamy, aż to wszystko się, jak to się mówi, połączy, te wszystkie smaki. No i już Wam pokazuję, jak wygląda sałatka. Robiło się ciemno, zaczął padać deszcz. Zobaczcie, ile soku puściła. No i co? I za chwilę nakładam ją do słoików. W międzyczasie zrobiłam sobie jeszcze cztery słoiki kiszonych ogórków. Jak zrobić kiszone ogórki oczywiście macie na kanale, co ja daję. Także nie będę się już powtarzać. Pogoda brzydka. Zabieram się na nakładanie i szykuję do pasteryzacji. No i w sumie wyszło mi dziewięć takich słoiczków, moi drodzy. I teraz sobie naszykowałam ręcznik papierowy. Będę tu obcierała do sucha ranty i do, zakręcała. Pokrywki przygotuję garnki, takie starsze garnki mam specjalne do pasteryzacji, ich używam, żeby mi się w razie czego nie przypaliły. I zobaczymy, czy na dwa razy, czy na trzy razy, czy wejdzie cztery, czy pięć. Jest dziewięć słoiczków. Bardzo ładnie wyglądają, bardzo ładnie pachną. Także pasteryzacja od momentu zagotowania się wody około piętnastu minut. Można potem w garnku zostawić do całkowitego ostudzenia i wyciągnąć kolejnego dnia lub wyciągamy i odwracamy do góry dnem, żeby nasz wieczka złapały. Dobrze, jak będziecie mieli na przykład takie wieczka. Tu nie akurat złapało i nie klika. Jak złapie, to nie będzie klikać. Niestety ja mam takie. Także będę używać jakich mam. W tamtym roku sobie kupiłam z takimi pszczółkami. No i będą musiały być. Także zabieram się za wycieranie właśnie tutaj Rantów dokładnie do sucha, bo jak nakładałam, to mogło się po prostu pochlapać, zmoczyć, no i przede wszystkim był dawany olej, tak żebyśmy nie chcieli tu żadnych, żadnej pleśni. Już mam ładny zapasik sałatki, chociaż mam jeszcze zapasy ho, ho, ho z poprzednich <laughs> lat. Weki jak są dobrze zrobione, to mogą stać nawet do dziesięciu lat, pod warunkiem, że wieczko im nie puści, także nie psują się po prostu. Wiadomo, jak robimy kwaśniejsze rzeczy, to prędzej te nasze wieczka się wykańczają. Wieczka są słabej po prostu jakości. A jak mamy dobre warunki do przechowywania, to możemy przechowywać i przechowywać. Także zabieram się za wycieranie. Zakręcam i zobaczycie, jak przygotuję do pasteryzacji. Słoiki mam przygotowane do pasteryzacji. Na dole garnka każdego znajduje się ścierka, taka ścierka kuchenna. Tutaj mi weszło pięć, a tu mi weszło cztery. Już nie chciałam jednego zostawiać, żeby go potem osobno pasteryzować. I wody nalewam dotąd, żeby nie pokrywało wieczka. I od momentu, jak się woda zagotuje na niedużym ogniu, pasteryzuję piętnaście minut. I można zostawić w garnku tak, do całkowitego ostudzenia lub gorące delikatnie, wiadomo, wyciągnąć na jakąś deskę, odwrócić do góry nogami. To też nam pokaże, czy nasze wieczka są szczelne i czy słoiki dobrze nam chwycą, czyli wieczka, czy nam dobrze chwycą te słoiki. Także nastawiam do pasteryzacji. No myślę, że dogram się aż jutro, chyba że jeszcze będzie dobre światło. Także na razie. No i co, moi drodzy, słoiczki się zapasteryzowały, wyjęłam je, odwróciłam do góry dnem, jednego zostawiłam tak, żeby wam pokazać, jak to wygląda po pasteryzacji. Zobaczcie. I co? Zostawiam do całkowitego ostygnięcia, potem sobie opisuję i mam gotową sałatkę, która będzie pysznym dodatkiem do obiadów poza sezonem warzywnym, bo teraz się zajadamy świeżymi warzywkami, a te będą na okres, gdzie nie będziemy mieli dostępu do świeżych warzyw. Wyciągamy taki słoiczek i mamy pyszny dodatek do obiadu. A ja się żegnam, pa pa!